Piękny, jakże pożądany projekt banknotu, który bazował na rysunku setki z czterdziestego siódmego roku, która finalnie do obiegu trafiła. Tu mamy, proszę Państwa, stuzłotówkę z tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku, która do obiegu finalnie nie trafiła. Banknot ten według pierwotnych założeń miał zostać wprowadzony do obiegu w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, ale ostatecznie zrezygnowano z tego pomysłu, więc nie doczekaliśmy się egzemplarzy obiegowych, ale doczekaliśmy się bardzo rzadkich akceptów. Te akcepty w większości to są właśnie banknoty oznaczone serią A A, taką dość nierówną numeracją zerową. Charakterystyczną cechą większości tych akceptów, które to dzisiaj przetrwały, jest to, że one są nierówno wycięte, wręcz takie, bym powiedział, że wyszarpane z arkusza. To widać doskonale na, na górnej krawędzi. Tak, proszę Państwa, być powinno. Właśnie te egzemplarze, te akcepty, czy to czterdziestego siódmego, które mamy również na aukcji czterdziestego ósmego, większość z nich właśnie ma takie nierówne i dość, bym powiedział, niechlujne cięcia, ale taka jest to właśnie ich wspólna cecha. Tu egzemplarz raz złamany. To złamanie wydaje mi się, że było złamaniem na całym arkuszu. Prezencja oczywiście w pełni e, poprawna, naturalna, wszystko jest tak być powinno. Cena pięćdziesiąt osiem od P M G w pełni uzasadniona. Tutaj od P M G oznaczenie previously mounted, czyli ślady po wyklejaniu. Ja nie mam pewności co do tego, czy ten banknot był klejony całym górnym marginesem, jak większość wzorów, tylko prawdopodobnie tutaj w narożnikach był gdzieś zamocowany. W pełni naturalny, to zresztą widać, jak ładnie przewija numerator z awersu na rewers. Także ten wzór, proszę Państwa, akceptacyjny to pozycja, którą bardzo często kolekcjonerzy, nawet banknotów obiegowych, włączają do swoich zbiorów. Ze względu na po pierwsze no, fakt, że już jest naniesiona numeracja, co prawda zerowa, ale po drugie, że on bardzo ładnie jakby kompletuje kolekcję obiegowych banknotów okresu P R L-u. No i oczywiście jest to pozycja sama w sobie rzadka i bardzo lubiana, pożądana. Zobaczymy, jak Państwo ten banknot wycenicie, ale ktokolwiek już zbiera banknoty, gdy widzi ten projekt, wie, że mam do czynienia z pozycją rzadką, która zawsze znajdzie liczne grono zainteresowanych.